Podoba mi się ten build, bo ja nigdy nie grałem w sumie endgame'owo postacią, która no bardzo mocno polegała na combo. Głównym założeniem tej postaci jest to, że oczywiście atak jest naszą obroną. Niewybaczalny jest ten build, jeżeli chodzi o no zrąbanie combo. Frostbolt, raz, dwa, trzy, pyk i pyk. I jak to wejdzie, to praktycznie wszystko ginie. Jestem giga zajarany tą sytuacją. Zajebiste to może być. Zobaczmy! Na rozgrzewkę lepszej postaci być nie mogło. Essa. Essa! Okej, mamy to zrobione. Idziemy teraz dalej. Mamy jeszcze gdzieś speed po drodze, bo Projectile Speed jest cholernie, cholernie ważny. Nie mamy. Mamy tylko tutaj. To jest zajebiste. Też katapulta jest zarąbista, tylko strasznie długa droga. Trzeba by przemyśleć cały build w tym. Low life, to jest przyjemne. Accuracy rating, critical hit chance, to jest mega spoko. Locked on też, jak najbardziej w porządku. Można iść tutaj pod locked ona i pod projectile speed. Kurde, wydaje mi się, że powinienem to zrobić. Z drugiej strony, tutaj trzy procent do movement speedu bym chciał. Cooked jest zajebiste, strasznie O P. Death from Afar i Stand and Deliver jest giga chad. Tutaj mamy Dance with Death. I damage podczas gdy nie używamy puklerza. To też się przyda na budżecie. Właśnie z tym można kombinować. To jest, bardzo lubię ten skill, bo można iść bardziej w Glass Cannon, można iść bardziej w inne, inne rzeczy. To jest bardzo sympatyczne. No, no możemy też iść tutaj w Maiming Strike. Maim jest jakby jak bardzo przyjemny, nie? Bardzo defensywny, obniża movement speed o trzydzieści procent i evasion rating, więc częściej trafiamy, ale my będziemy mieli tyle accuracy, że sam nie wiem, czy maimowanie będzie aż tak istotne. Zresztą maima możemy sobie dopiąć w supporcie. Movement speed jest tutaj świetny, attack damage bez jakiegoś hype'a, szczerze. Następnie jak będziemy tędy wychodzili, to jest ta linia prosta, ona jakby naprawdę jest nieowocna, bardzo dużo martwych punktów zwiedzamy. Będziemy tutaj chodzili w acceleration, increase movement speed, skill speed jest zajebisty. To jest świetne. Skill speed, to, to jest jakby G G next. To jest główny powód, dlaczego mielibyśmy iść górą. Do tego Dance with Death dołożyć, no to może być giga mocno. No i mamy włócznie wtedy bardzo blisko. I mamy włócznie, mamy crita, mamy crit damage, mamy damage with spears, mamy accuracy, która będzie nam współgrało z naszą amazońską ascendencją Critical Strike'u, które mogę mieć już zaraz właściwie. Więc dużo dylematów w tym momencie na ten build, ale przyjemne to jest. Tutaj byśmy mieli tak, dwa, cztery i już działamy ze speedem. To jest szesnaście projectile speed, to jest trzydzieści jeden projectile speed i większe A O E na Whirling Slashu. Nie no, powinienem tu iść, tak mi się wydaje. Powinienem tu iść, zrobimy sobie katapultę i potem zrobimy sobie przejście tu, albo... No tutaj nie mamy kurwa nic. Tutaj jest kompletnie nic. Tutaj jest kompletnie nic, muszę zajarać. Prolonged Assault, attack damage, skill effect duration. Skill effect duration też byłby zajebisty, bo wtedy nasze tornada dłużej trwają i dłużej się odbijają.
Jak do tego dodamy Projectile Speed, to będzie totalne oro. Pójdźmy w to. Effect Duration, tak. Idziemy tą stroną, idziemy tą stroną. Skill Effect Duration. Dobrze, idziemy tu, idziemy, idziemy tu, idziemy tu. Jak teraz już wiem, że zahaczam te dwie rzeczy, to okej. Potem dopiero pójdziemy sobie tędy, może zahaczymy Evasion Rating i Movement Speed, to jest naprawdę fajna notka. Escape Velocity, tylko dwa punkty, nie? A dostajemy defensywę. Będziemy oczywiście w Evasion inwestować, bo Evasion jest dobre. Na samym początku fajnie działa, na kampanię też i w ogóle na pierwsze mapy. Potem na pewno będę chciał jakoś wystrzelić na górę. Niestety, niestety. O, potem już będziemy się przekształcać. To jest niemożliwe, żebyśmy teraz zaatakowali stronę Monka. A drzewko Monka dla Huntreski jest też rewelacyjne. Tylko że to nie teraz. Daje dużo bo potencjału Evasion z Energy Shieldem. Póki co musi nam wystarczyć Evasion i będziemy w to inwestować. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ale mi się wizualnie podoba ten build. Strasznie mi się podoba ten build. Musimy sobie ogarnąć lepszą broń, bo broń już jest naprawdę słaba. Tak, nasza rotacja to jest Frostbolt, trzy razy Whirling Slash, Barrage i Twister na detonację. Najlepiej Twister na trzech stakach oczywiście i rura. O M G, co to za bydle? Ale to jest kurde bydle, człowieku. Daj mi, daj mi to, daj mi to. Daj mi to, daj mi to. Sprawdzimy sobie temat. dwudziesty dziewiąty Ama. dwudziesty dziewiąty Amazoneczka na razie. Musimy jeszcze to podrasować. Daj alche-, alchemistem to walniemy. O! No! No to mamy naszą broń raczej. Raczej ciężkie do przebicia. Bardzo ciężkie do przebicia to będzie. Fire, Cold, Accuracy, wyssanie. Okej, okej. Elemental damage, critical damage bonus. Ale na, na tym etapie gry na pewno będziemy bardziej, bardziej korzystać. Chociaż trzydzieści cztery procent więcej, więcej elemental damage. Tutaj dostaje pięćdziesiąt procent of damage is type of the corresponding type, czyli tutaj dostaje, ten Twister dostaje pięćdziesiąt procent cold damage, jeżeli przejdzie po coldzie i pięćdziesiąt procent z physicala, pięćdziesiąt procent fire damage. Pokaż mi physical damage. No nie, no kijowe. Czyli już wiemy, że elemental damage to będzie, będzie mało oddawało, bardzo mało. Czyli już wiemy, że kompletnie, nawet nie trzeba tego zakładać, już, już wiadomo, że te trzydzieści cztery procent elemental damage na razie nie będzie oddawało. Physical damage za to jest bardzo przyjemny na tym. Aczkolwiek jeden tu projectile skills jest też bardzo mocny na wczesnym etapie tej huntreski. Więc niech tak zostanie. W ogóle świetna odskocznia od tej takiej, wiecie, wystukanej już przeruchanej Amazonki. Świetna odskocznia, bo wcześniej cały czas miałem tylko wszystko na hita i wiecie, jeden patyczek, hit, patyczek, yellow. Ale nie grałem jeszcze Amką, która bazuje na kombosach. Jest to dosyć niewybaczalne, jak się pomylę w rotacji. Jeszcze nie, teraz będzie luz, nie? Ale na pewno będzie to bardziej niewybaczalne na mapach.
Ale styl mi się jej podoba, nawet bardzo. Agresja przede wszystkim. szesnaście procent armora, let's go! Damage reduction, wchodzimy na D R-a. Pyk, kolejny skill, kolejny dex. I teraz zaczynamy piękne sprawy. Zaczynamy attack damage i skill effect duration. Będą dłuższe tornada, powinno być naprawdę rewelacja. Powinna być do, do levelowania, powinno być złotko, totalne złotko. It's been a long time. Dobrze sobie przypominać tych bossów. Dobra, to będzie ciekawe. Muszę kombować raz, dwa, trzy. Oczywiście, tak, jeszcze pół dżungli musiało przyjść, pewnie. Urwa, wiadomo. Małpa i trzy unikaty. Klasycznie. Ja pierdolę, ruch jak na Broadwayu, człowieku, w tej dżungli. Mogę zacząć combo? <clears throat> I Kejosik, tak jest. Dodge. Nie mogę skombować, no. Nie mogę, nie mogę się ustawić, nie mogę zrobić full comba. Kurwa mać! Zawsze z tym unikatem jeszcze. Jak ten unikat padnie, to małpa też. Największym problemem jest to, że zawsze walczymy z pięcioma unikatami. Nie. Nie. Raz. Dobra, Essa. Full combo. Raz, dwa, trzy. Twistery. Full combo, byczku. Nara. Piękna waleczka. Już widać po twisterach, że zostają bardzo długo. A jeszcze jeden ważny skill przed nami. Infested Barrens, podbijamy waypoint. Zaraz za przejściem będzie waypoint i wracamy do Venom Crypts. Jak ona jest odbita, idzie... Nie wiem właśnie jak do końca, ona jest chyba tak przekręcona. Horyzontalnie. Kurwa, nie wiem, idę na... Dobra, jest... What? Już? Ale to jest dzikie. Ale to jest dzikie, okej, okej, okej. Essa, bardzo mnie to cieszy. Go Venom Crypts. Iron Ring! Fire Quiver. Zazwyczaj... Uuu. Uuu, sto trzydzieści dwa accuracy. What the fuck? Jezus, ten build w tych korytarzach jest tak dobry, tak perfekcyjny.
A clean kill.
Jak daleko zabiło to potwora? Co ty gadasz? Dwa ekrany zasięgu już. Let's go! Okej, okej, lecimy. szesnaście procent skill effect duration i attack damage szesnaście procent G fucking G. To jest ogromny cios dla moich przeciwników i teraz lecimy jeszcze do tych trzech kółeczek. Projectile speed.
To tak jakby, jeżeli mamy jakiekolwiek spele, które podróżują, typu Sparki właśnie, Tornada, to połączenie Skill Effect Duration i połączenie Projectile Speed to jest takie combo, że to, to się strasznie przemnaża mocno, bo jeżeli mamy dłuższy Projectile Speed i jeszcze szybszy s- projectile, no to nie dość, że ten projectile będzie przebywał dłuższą drogę, to jeszcze szybciej, więc dużo dłuższą drogę, no nie? Będzie przebywał tym samym. Dawaj Elemental Threshold. Ailment Threshold to jest giga dobre. Chimera tutaj może być w ogóle kopnięta w prawym dolnym rogu. Ale zwiedzanie jest jak najbardziej ok. Dawaj Dexa. I idziemy teraz na kolejne, bardzo ważne. Mam tak cztery levele under lokacja. Póki co wystarczy. Bardzo przed Chimerą fajnie by było mieć już trzydziesty trzeci. Aczkolwiek raczej, raczej niewykonalne. Jaka śmieszna. Ej, czekaj. Arena na Chi- Arena z Chimery się zmieniła, lol. Czy wy to widzicie? Jest bardziej wyraźna, tu jest błoto. Wcześniej jest bardziej transparentna. Ale hit. Wcześniej wyglądało to tak, że tutaj wszędzie była roślinność i nie było widać za bardzo planszy, nie? Ciężko na bossing, y, gdzie trzeba cały czas robić uniki i nie da się skombować do końca. Okej, teraz mogę. Kurwa! Dobra, nie mogę kombować tej w ogóle. Za bardzo sfiksowałem się na kombosach, żeby... Okej, czyli to, no, to będzie ciężka walka. Znaczy ciężka walka, to nie jest ciężka walka, ale... Muszę się nauczyć grać kombosami, plus jeszcze unikać cały czas. Najlepsze jest to, że nie mam... Nie mam totalnie czasu, żeby unikać, bo muszę kombować. Fajne! Fajne, tak jeszcze nie grałem. Nic mi nie zrobisz. Essa.
The wind howls.
Uuu. Elo. Gem Cutter Prism. Fajne, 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 fajne. No, i w takich lokacjach, jak będziemy już na endgame'ie, to te lokacje będą totalnie obłędne. Słyszałem, słyszałem. Kora, słyszałem Kora. Soul Core po prawej. Soul Core po prawej. Skill Gem. A dziewiątki już mogę? Mm, to jest dziesiątka, dziewiąteczka, dziewiąteczka.
Twister conjures.
Go Twister, go Twister, go Twister. Twister pięć sześć siedem, a teraz pięć sześć siedem, pięć dziewięć zero. Mała różnica, ale to zawsze coś. Okej, let's go. Zobaczmy to. Okej. pięćset trzydzieści projectile. Chodźmy, chodźmy do miasta. Mamy nowy tier. Mamy wolne jeszcze dwa pref... Nie, trzy prefiksy zajęte. To już nie mamy szans generalnie, żeby wydropił, wyrolował się movement speed. Zawsze movement speed zawsze jest na prefiksie, więc jeżeli mamy tutaj trzy zajęte prefiksy, no to wiemy, że movementa nigdy nie będzie na tych butach już, więc nie ma sensu marnować na niego egzaltów w ogóle. Ładne.
Huh. No i to jest obrona. Czuję się, jakbym założył Falcon Armor jakiś. Trochę energy, to mi się podoba, okej. To wywalmy już i jeszcze tą spirkę Gems, Socketables, um, Lightning, jeden do dziesięciu, jeden do trzydziestu Lightning. Go, jeden do trzydziestu Lightning Essa. Albo Physical Damage. S mana, S mana, increase physical damage piętnaście, a to jeszcze mało będzie, nie, nie. Na, na takim etapie Lightning bardziej oddaje, dużo bardziej oddaje. Zrobimy sobie na razie Arctic Armor, dalej Arctic Armor podtrzy-, podtrzymamy. Pokaż mi jeszcze gemy do, support gemy do Arctica jakieś. Dawaj Bludgeon, też mega miło. Frostbolt, czy możemy coś dodać do Frostbolta? To wydaje mi się, że Wild Shard sobie weźmiemy. osiem dodatkowych strzałów w Circle. No, to może być ciekawe. Czemu by nie? Let's go. Pokaż te Wild Shardy, jak to będzie działać. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Wow! Zajebiste! Jezus, jakie lodowe spele jeszcze z supportami są piękne, nie? Jeszcze jedna rzecz. Bo do Twistera musimy coś dodać jeszcze jedną. Dawaj Persistence, let's fucking go! Twister Duration pięć pięćdziesiąt cztery, bez tego trzy dziewięćdziesiąt sześć. G G. Myślę, że dalej możemy to podkręcić jeszcze. Twister i daj mi Whirling Slash jeszcze. I pokaż mi te <clears throat> jewelki. Tutaj jest fajne rzeczy można wykręcić. Dajmy sobie Magnitude. Magnified. Magnified dodajmy po prostu. Whirling Slash może być też dobry na mag... A chociaż tam to nie ma problemu za bardzo. Dobra, dajmy sobie Cold Infusion na to. Pokaż mi, jak to zareaguje, bo wydaje mi się, że na razie może mi się to nie opłacać. Trochę mam za dużo Fire, Cold. Kurwa, dawaj to. Primal Ornament, let's go. Primal Ornament. Ja nawet nie wiem, czy nie polecieć. Chyba tak zrobimy. Magnified Effect na to, Primal Ornament na to i na razie gramy w taki sposób. Persistent Primal jak wchodzi. Zajebiście. Go. Lecimy. Ultra... Jezus Maria, widzieliście to? Co tu się odwaliło? Ale essa. Zaczynamy. To niewiele robi generalnie, ten Wild Shards niewiele robi, ale jest tak piękne i efektywne, że lubię go mieć pod ręką.
Ty, ale się zamuliłem. Kurwa mać, no zabij mnie od tego samego. Jezus, ten build jest cudowny. Ten build jest cudowny, tylko nosimy nasz amulet speedrunnerski, Rondel of Fragility, który daje mi skill speed, daje mi crita, daje mi damage, ale niestety małe widełki tego damage'a, ale niestety odejmuje mi dużo resów, trzydzieści resów, nie? No ale coś za coś, to jest totalnie amulet pod speedruny. Chyba już wiem, jak chodzić tą postacią. Na permanentnym skill chainie, cały czas skill chain. To lubię. That's what I like it. Projectile speed, jedziemy. Teraz bardzo ważne notki wchodzą. <gasps> Nie, nie ginąć, nie mogę tu zginąć. Oni zamarzają już instantowo z Primal Ornamentem. Z tym mam bardzo duży cold damage, sto cztery do stu sześćdziesięciu sześciu. Jezus, będzie ta Nefertiti, czy jak ona się zwie. Naupacji! I właśnie to jest to. Wracam po przerwie i pamiętam doskonale nazwy bossów. Nefertiti, czy jak ona się zwie. Gdzie ja fonetycznie zapamiętuję rzeczy. Robię stres testa tej postaci też swoją drogą, bo mam minusowe odporności, mamy Rondel of Fragility pod speedruny. Tutaj musimy iść tak jakby do środka. W ogóle baba. Baba z wanny! Baba z wanny! Okej, mamy katapultę. Okej, okej, to jest kurwa koniec już, to jest G G. Increase area of effect for attacks. I to też. A O E podbudowujemy na maksa. Patrzcie, jak to wygląda, zaczyna wyglądać już. Patrzcie, jak szybkie są te tornada. One przez to, że są już tak szybkie, to pośrednio zwiększa się też ich area of effect range. Dużo łatwiej mi jest trafić praktycznie wszystko, co widzę na mapie, nie? Jeżeli byłyby wolne i trwają one sześć sekund już prawie, mają persistence też, są tak szybkie, one nie znikają, że będą po prostu uderzać target dużo, dużo więcej razy. Dlatego skill speed i skill duration przy takich skillach jak Spark albo Tornado jest tak kluczowe. Jest tak samo ważne jak D P S, damage i tak dalej. Baba z wanny. <gasps> Kurwa mać. Aha! To ja byłem w innym miejscu! Zajebiście robię uniki, a potem się okazuje, że jestem w całkowicie innym miejscu. Essa! Dobrze jest. Baba z wanny w formie.
Dostałem laga i byłem w innym miejscu. Normalnie można unikać ataków. Fajne, no. Wow. Wow. Fire damage. Essa. Open the door to Temple of Kopak. Ty, to jest ostatnie piętnaście minut gry. Na speedrunie, jak tutaj jestem, to jest piętnaście minut do śmierci Doryaniego od tego momentu. W ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle zróbmy sobie tego, Leap Slama. Zróbmy sobie drugi swap broni.
I'll try not to cock it up a second time.
Refund Passives. Mam dziesięć skilli do ogarnięcia. No to wio. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. I teraz tak. Pierwszy. Pierwszy, pierwszy. Dex. Elegancko. I drugi. Niech będzie tak. Siła, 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 siła. Siła, siła. I teraz robimy tak. Leap Slamik na siódemeczce. Pewnie nie mam siódemki. A, siódemeczka jest. Tak jest. I teraz zapięcie jest. Do tego, do tego Unbreakable. Stun Threshold. Unbreakable i Martial Tempo, ale nie wiem, czy nie jest zajęte. Zajęte jest Martial Tempo. No to nie, Unbreakable jest super. I tak naprawdę Kopek. Trzy. Ładnie, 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 ładnie. I to tutaj mamy już skończony jazz. Zrobimy sobie pewnie tak i zrobimy sobie tak. I tutaj mamy już wszystko skończone. Tak jest. Area of Effect na tym weapon swapie drugim, rewelacja.
Wait.
To nie tu. Chociaż nie, to może... Nie, nie, dobrze, dobrze, dobrze. To tu, to tu, to tu.
Your son don't impress me.
Co to za dym? Co to za dym jest na tym bossie? Nigdy tego nie, nie widziałem tego jeszcze. What the fuck?
Touch of Kopek. Touch of Kopek.
To moje tornada to robią, ale zajebisty efekt.
Smoking here's enough to drive anyone balmy. I go where the fight is thickest.
Aj, spadł. Ruby! Dobra, to mamy zakończone. Tutaj nie będę na nic szedł. Lecimy dalej, lecimy tutaj. Lecimy tutaj, let's go.
If it's a fight you want, that you'll get.
Dwa, trzy. I jump.
You will fall before us.
Ja pierdolę. Za prosta gra. Go, go, go. Czy chcemy iść w Evasion, czy chcemy iść w Crita? Ja myślę, że jak najbardziej w Crita. Reduce Global Cooked. Możemy wejść na Cooked'a. Dawaj. Crit bonus, crit. Teraz już naprawdę dokręcamy potężne notki. Okej, chodźmy na hit chance'a czy bonus? Pokaż mi Twister D P S, crit chance. dziesięć procent mam chance'a już, idziemy w bonus. Nawet nie ma o czym gadać. Idziemy w bonus, zaraz będziemy mieli więcej z accuracy. Bam, bam.
Has finally come for me.
Me.
For a smart fella, you're a right fool. The wind howls.
Sheer power.
Sheer power, wal, uwaga.
I can't give up. I must save my people.
To już.
You know why we're here. It happened. It cannot be stopped.
No, I will succeed.
Dwa, trzy, cztery, jedziemy, puszczamy.
The end of the world is nigh.
Face me like a man. Need a moment.
Raz, dwa, trzy.
The destruction of Atzoatl will be repaid a thousandfold. No! No! Do not fail me.
Woo!
Not now!
Co tu się dzieje? Całkowicie inaczej zapamiętałem tą grę z ostatnich speedrunów, nie?
All I've done.
Ale se build skręciliśmy tak totalnie
Sacrifice.
Your people cannot be saved.
na spontanie, nie?